Smok. W pobliżu pięknego miasteczka, w którym mieszkał król, w wielkim wzgórzu zagnieździł się siedmiogłowy wąż zwany smokiem. Pożarł on tak wiele ludzi, że miasteczko zawarło z nim umowę. Co roku dostarczano mu dziewczynę na pożarcie, a on w zamian za to zostawiał innych mieszkańców w spokoju. Gospodarze, zgodnie z utartym zwyczajem, ciągnęli losy, którą dziewczynę mają oddać smokowi. Aż zdarzyło się pewnego razu, że los padł na córkę króla. Wtedy monarcha ogłosił w całym królestwie, że uczyni swoim zięciem i następcą tego, kto uwolni królewnę od smoka. Kiedy nastał wyznaczony dzień, przywiązano dziewczynę do pnia, a na pobliskie drzewa wdrapało się wielu gapiów, których sprowadziła tam ciekawość. Nikogo jednak nie było na ziemi. Tuż przed pojawieniem się smoka przechodził tamtędy pasterz ze psem. Zapytał dziewczynę: co tu robisz? A kiedy dowiedział się, co się stało, usiadł za drzewem, trzymając blisko psa. Nagle z rumorem nadszedł smok. Wtedy pasterz zawołał: Cezar, bierz go! Pies rzucił się na drapieżcę i rozszarpał go na kawałki, a pasterz szybko uwolnił dziewczynę z więzów. Wówczas słudzy królewscy zeszli z okolicznych drzew i ubrali swoją młodą panią w siedem spódnic. Jakiś człowiek uciął siedem smoczych łbów i zabrał je w wielkim worku do domu. Zanim to się stało, pasterz wyrwał każdej głowie język oraz udarł po kawałku z każdej ze spódnic, jakie miała na sobie królewna. Jej ojciec, król, wydał przed ślubem wspaniałe przyjęcie, na którym na honorowym miejscu zasiadł wraz z córką i jej narzeczonym, tym samym człowiekiem, który zabrał w worku smocze głowy. Nikt, żaden z dworzan nie zaprosił na ucztę pasterza. Gdy przyjęcie dobiegało końca, pasterz, nie zwracając niczyjej uwagi, pojawił się wraz z psem. Trzykrotnie posyłał Cezara, żeby przyniósł mu coś do jedzenia. Kiedy córka króla zobaczyła psa, rozpoznała go i bardzo się przestraszyła. Widząc to, król kazał sługom przywiązać zwierzaka, ale ten podbiegł do swojego pana. Wtedy pasterz stanął przed królem i tak powiedział: Mój pies zabił smoka. Zgodnie z obietnicą królewską, to ja powinienem ożenić się z waszą córką.
Na te słowa podniosła się wielka wrzawa. Narzeczony, który siedział przy stole, pokazał na tacy siedem smoczych łbów i rzekł: To ja zabiłem smoka. Tym głowom czegoś brakuje, odezwał się pasterz. Oto siedem języków, które im wyrwałem i zawinąłem w siedem kawałków spódnic waszej córki. I wtedy został mężem królewny oraz następcą króla.